Cześć! Dzisiaj przed Wami recenzja Endurance, modelu LEGO Icons, do której to recenzji zbierałem się bardzo długo, ale nie ze względu na to, że długo zajęło mi budowanie tego statku, bo zbudowałem go jakiś tydzień po zakupie. Zajęło mi to siedem i pół godziny. Natomiast nie chciałem po prostu zrobić takiej zwykłej recenzji i potrzebowałem trochę czasu, żeby dowiedzieć się, yy, zgłębić swoją wiedzę na temat całej wyprawy Endurance, także obejrzeć dokument, który jest dostępny na Disney Plus i przeczytać trochę informacji o całej wyprawie poszukiwawczej, yy, o której też jest ten dokument de facto, o której możecie sobie przeczytać w styczniowym numerze National Geographic. Wracając natomiast do modelu. Jest to model LEGO Icons dziesięć trzy trzy pięć, który ma trzy tysiące jedenaście elementów. Być może to przypadek lub nie, ale wrak Endurance po stu sześciu latach znaleziono na głębokości trzech tysięcy ośmiu metrów pod Morzem Weddella, więc to są tylko trzy cyferki różnicy. Być może zbieżność, być może nie. Model kosztuje tysiąc sto czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć na lego kropka com i jest ogromny. Jest ogromny, bo mierzy czterdzieści siedem centymetrów wysokości, ma osiemdziesiąt centymetrów długości i dwadzieścia pięć centymetrów szerokości. Model buduje się jakby, można powiedzieć, w pięciu etapach, bo mamy kadłub podzielony na trzy elementy, mamy żagle i mamy, w sensie maszty i mamy żagle. To jest takie pięć elementów budowy. Natomiast zanim sobie przejdziemy do szczegółów tego buildu, to chwilę opowiem Wam o całej wyprawie, ponieważ jest ona mega ciekawa, bo według wielu osób dzisiaj ta wyprawa wtedy mogła być traktowana jak dzisiaj wyprawa na Księżyc. Tak, to nie jest przesada, bo, ponieważ takim statkiem Sir Ernest Shackleton planował e, przepłynąć, e, no, przepłynąć na Antarktydę i tam z jednej strony na drugą e, się przedostać. Natomiast no, ta wyprawa niestety się nie udała, natomiast cała dwudziestosiedmioosobowa załoga, co jest ważne, e, wyszła z tego powiedzmy bez szwanku, bo uwaga, nie wiem czy o tym wiecie, ale cała wyprawa trwała ponad dwa lata, z czego półtora roku była to walka o przetrwanie. I teraz przechodząc do tej całej historii. Wszystko zaczęło się pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku, kiedy to Endurance wypłynął z Londynu i po trzech miesiącach dotarł do Georgii Południowej.
w okolicach Morza Południowego i Morza Weddella. I tam tak naprawdę piątego grudnia wystartowała już ta docelowa misja. Po dwóch dniach Endurance zaczął się wbijać w pak lodowy i niestety po miesiącu osiemnastego stycznia tysiąc dziewięćset piętnastego roku ugrzązł w lodzie. Niestety ten wzmocniony kadłub, o którym sobie później jeszcze powiemy, nie dał rady przebić lodu, no i cała misja tak jakby stanęła. Natomiast Sir Ernest Shackleton nadal wierzył, że uda im się jeszcze tak jakby dalej ten statek ruszyć, więc trochę walczyli. Natomiast gdy po paru tygodniach wiedział, że właściwie misja już jest stracona, postanowili przeczekać, tak, przeczekać w minusowych temperaturach na skutym lodem Morzu Weddella, ponieważ zgodnie z ruchem wskazówek zegara Sir Ernest Shackleton wiedział, że dryf lodu wraz z nimi powinien ich tak jakby ku północy na otwarte wody wyciągnąć, więc stwierdzili, że to przeczekają. I tak dryfowali, uwaga, dziewięć miesięcy. dziewięć miesięcy mieszkali właściwie na statku, zużywając większość swoich zapasów żywieniowych. Polecam obejrzeć ten dokument na Disney Plus, bo tam się dowiecie więcej. Jest naprawdę niesamowity. I po tych dziewięciu miesiącach dwudziestego siódmego października musieli opuścić Endurance, ponieważ Endurance zaczął się rozpadać. Zaczął po prostu pękać, ponieważ ten lód zaczął go po prostu miażdżyć. Ostatecznie dwudziestego pierwszego listopada tysiąc dziewięćset piętnastego roku Endurance zatonął. Zaczął tonąć i wtedy już wiedzieli, że to już jest koniec statku. I tak rozbili wtedy już obóz na lodzie i kolejne pięć miesięcy dryfowali na tym lodzie. W końcu dziewiątego kwietnia tysiąc dziewięćset szesnastego roku, czyli po ponad, ponad roku, już prawie półtora roku od rozpoczęcia wyprawy, Sir Ernest Shackleton zdecydował, że na tych czterech szalupach spróbują przedostać się na Wyspę Słoni. I tak od dziewiątego kwietnia do dwudziestego czwartego kwietnia na tych czterech szalupach cała załoga przepłynęła na Wyspę Słoni. No i tam postanowili przeczekać na ratunek, przeczekać, ponieważ Sir Ernest Shackleton wraz z piątką innych marynarzy na jednej szalupie James Caird, która tutaj w momencie zakupu pierwszych dniach była takim gratisem dodawanym, postanowił popłynąć i no generalnie zorganizować misję ratunkową. To było o tyle trudne, że czekało ich, uwaga, do przepłynięcia ponad tysiąc trzysta kilometrów na takiej małej szalupie, w łącznie sześć osób. No i finalnie im się to udało. Finalnie im się to udało. Ua, tutaj mi się Sir Ernest Shackleton przewrócił. Udało im się, trwało to dziesięć dni. dziesięć dni, natomiast cała wyprawa ratunkowa trwała tak naprawdę cztery miesiące, bo chyba dopiero, jeśli dobrze pamiętam teraz, za czwartym razem udało się zorganizować finalnie okręty, chyba pożyczone od Chile, które uratowały całą załogę, która jeszcze tak naprawdę na tej Wyspie Słoni czekała cztery miesiące. I tak naprawdę trzydziestego sierpnia dwa tysiące szesnastego roku, czyli po ponad dwóch latach, że tak powiem, misja się zakończyła, kiedy y, ostatni członek załogi został uratowany. Ta wyprawa stała się tak naprawdę walką o przeżycie i przez półtora roku cała dwudziestosiedmioosobowa załoga wywalczyła y, sobie, bym powiedział, chyba y, taki, nie wiem jak to nazwać generalnie, ale ja tej historii aż tak dobrze nie znałem i jak usłyszałem, że oni przez te półtora roku na tym lodzie e, tam żyli i walczyli o przetrwanie, to naprawdę są herosami, bo nikt się nie załamał, a to chyba podobno dzięki Shackletonowi, bo są notatki w ogóle, wiele notatek, no i oczywiście z ich opowieści wiemy, jak on ich generalnie napędzał do tego, że słuchajcie, uda nam się, przeżyjemy, będzie wszystko ok. Także chapeau bas, panie Shackleton. I teraz, yy, słuchajcie, teraz sobie przejdziemy już do samego statku.
No bo o tym ten generalnie ta recenzja. Statek yy, budowałem, tak jak powiedziałem na początku, siedem i pół godziny. Zrobiłem sobie trzy posiadówki po dwie i pół godziny. Yy, I statek, bardzo się obawiałem tego kadłuba de facto, no, który jest yy, generalnie no, niezbyt jakiś wymagający, jest dużo podobnych elementów. Myślałem, że to będzie strasznie nudne. Natomiast LEGO przemyślało to w ten sposób fajnie, że budowa całego statku jest podzielona na etapy. Czyli mamy jeszcze taką dodatkową podstawkę, którą zdemontowałem, na którą sobie stawiamy elementy i zaczynamy sobie od takich trzech elementów kadłuba. Jeden tu jest, później jest ten i ten trzeci, sobie je budujemy i później na sam koniec je składamy. Przedostatni etap to jest budowa masztów i na końcu żagle z tymi linkami. Natomiast mamy tu kilka smaczków. Mamy tu kilka smaczków w postaci e, dwóch kajut. Mm, dwóch kajut. E, I żeby dostać się do tych kajut, trzeba sobie tutaj zdemontować, e, właściwie do kajuty to łatwo się dostać tutaj. Mamy tutaj taki element, który sobie ściągamy. I tu w środku mamy sypal-, sypialnię Shackletona i mamy taką kajutę z mapą, z kompasem, z jakimś, jakimś już, co by to, co to jest, jakiś, nie wiem, płomyk i tak dalej. Więc to są takie dwa miejsca, które gdzieś tam się bardzo dobrze zachowały, bo ten statek dzięki temu, że tak głęboko zatonął i temperatury są tam jakie są, bardzo niskie, to zachował się w świetnych, świetnym stanie. I dzięki tej wyprawie, która go odnalazła i wykonaniu chyba dwudziestu pięciu tysięcy fotografii, udało mi się zbudować model trzy D i w ogóle okazało się, że jest on świetnie zachowany. Zresztą na zdjęciach, które są w National Geographic, możecie sobie znaleźć na zdjęciach, widać nap-, naprawdę świetnie zachowane rzeczy, typu, nie wiem, but opiekuna psów, które z nimi były, z jakimiś sprzączkami. Jest zachowany kompas świetnie, który tutaj jest na tym statku. Jest kotwica, są te zdobienia widoczne. Jest też także świetnie zachowany napis Endurance. Naprawdę bardzo dużo rzeczy się zachowało w świetnym stanie, dlatego też tak dużo wiemy o tym statku i o całej wyprawie. Jeszcze jednym elementem demontowalnym jest tutaj ta część, która odsłania nam silnik, bo ten statek to nie był tylko żaglowiec, tylko to był normalny, yy, znaczy to był statek, który miał silnik, który de facto tutaj mamy tak jakby zbudowany i możemy sobie go też wyciągnąć. Mm.
Statek jest majestatyczny, naprawdę. On świetnie wygląda. Oczywiście kurzy się jak wszystkie nasze super modele z LEGO, ale naprawdę stoi w jadalni na szafce i się pięknie prezentuje w jadalni. Jeśli chodzi o samą budowę, zastanawiałem się, jak będzie z tymi linkami. De facto myślałem, że tu będzie jakieś kombinowanie, natomiast tak naprawdę to poszło bardzo szybko i sprawnie. Chyba piętnaście minut. One są tu tak na takim kołowrotku fajnie zamontowanym, że można sobie to naciągać jeszcze, luzować i tak dalej. Najgorszym elementem całego builda były te linki. Te linki, których jest sześć, ale zamontowanie równo tych elementów to był po prostu dramat. Ja generalnie pierwsze cztery linki to poprawiałem. Jedną to chyba poprawiałem dwa razy, co po prostu palce to... Uuu, masakra. Natomiast sam statek jest fantastyczny. Słuchajcie, nie budowałem nigdy takiego dużego modelu. Nie wyobrażam sobie w ogóle, jak ten Titanic musi być trudny do zbudowania. Natomiast to, jak to było rozplanowane, naprawdę się szybko i fajnie buduje. Właściwie to trochę żałuję, że nie miałem tak jakby całego dnia, żeby sobie siąść i od początku do końca go zbudować. No ale cóż, tak to wygląda. Jeśli macie dużo miejsca i macie trochę wolnej gotówki, polecam Wam, żeby sobie zakupić ten model, bo jest naprawdę fantastyczny i nawet teraz już po, właściwie go zbudowałem na początku grudnia, no to po miesiącu nadal jestem pod dużym wrażeniem, jak jest to niesamowity model. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach, zostawcie łapkę w górę. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, bo będę się starał kolejne robić w podobnym tonie i sposobie. Cześć!